Jakiś czas temu, pod koniec poprzedniego i na początku tego roku, zacząłem szukać alternatywy dla programu DraftSight. Mimo tego, że mam dostęp do kilku programów C A D trzy D, między innymi do SolidWorks, do Fusion trzysta sześćdziesiąt i do FreeCAD, to dosyć często korzystam z oprogramowania C A D dwa D i do tej pory był to DraftSight. Uważałem ten program za najlepszy darmowy program C A D dwa D. Jednak producent tego systemu zmienił zasady gry i DraftSight od początku dwa tysiące dwudziestego roku nie jest już darmowy. Na rynku są inne rozwiązania C A D dwa D udostępniane przez producentów płatnego oprogramowania i już powoli się nimi zacząłem interesować, aż przypadkiem trafiłem na program QCAD. Na początku, jak dowiedziałem się, że program udostępniany jest na licencji open source i ma jakieś powiązania z LibreCAD, to nawet nie chciałem za bardzo tego sprawdzać. Kiedyś zainstalowałem LibreCAD i tak szybko jak zainstalowałem, to odinstalowałem ten program. Coś nie chwyciło, już dokładnie nie pamiętam, ale chyba nie był zbyt stabilny i sama praca w nim była niezbyt przyjemna i płynna. No i przez to byłem trochę zrażony i nie chciałem sprawdzać QCAD, ale wszedłem na stronę internetową tego programu i okazało się, że QCAD występuje zarówno w wersji darmowej, jak i w wersji Pro, która już jest płatna. To dało nadzieję, że program jest rozwijany przez kogoś, komu zależy na rozwoju tego oprogramowania, bo po prostu ma z tego pieniądze. Po dalszej analizie informacji na stronie internetowej można było wywnioskować, że program ten jest systematycznie aktualizowany, bo regularnie wypuszczane były kolejne wersje z drobnymi poprawkami. Regularnie rozwijana jest zarówno wersja darmowa na licencji open source, jak i wersja Pro. Wersja Pro różni się tym od darmowej, że zawiera kilka dodatkowych funkcji, na pewno przydatnych, ale nie niezbędnych do tworzenia dokumentacji płaskiej dwa D. Dlatego pobrałem to oprogramowanie, najpierw w wersji QCAD Pro Trial, która działa piętnaście minut i tyle wystarczyło, abym zainteresował się bardziej tym oprogramowaniem i sprawdził wersję darmową. Systemów C A D dwa D używam dosyć często, ale nie jest to moje główne zajęcie, dlatego właśnie szukałem czegoś darmowego i zależało mi na tym, aby to oprogramowanie cały czas było darmowe. I jak wspomniałem wcześniej, producenci innych systemów C A D udostępniają darmowe wersje swojego oprogramowania C A D dwa D, ale z tymi programami może być podobna historia jak z DraftSight. Człowiek się przyzwyczai, a potem nagle ktoś stwierdzi, że koniec darmowej wersji i albo trzeba płacić, albo szukać czegoś innego. No i QCAD w wersji Community Edition jest i będzie darmowy, ponieważ udostępniany jest na licencji open source, a jego funkcjonalność dla mnie jest wystarczająca, aby na dłużej związać się z tym programem. Jeżeli sam szukasz w pełni darmowej alternatywy dla płatnych systemów C A D dwa D, to proponuję, abyś sprawdził darmową wersję QCAD. Tak samo jak dla mnie, dla Ciebie również może okazać się wystarczający i spełniający Twoje wymagania. A jeżeli chcesz szybko poznać podstawy rysowania w systemach C A D dwa D i podstawy pracy w tym systemie, to zapraszam Cię do mojego kursu na platformie Udemy, w którym poznasz podstawowe funkcje i narzędzia darmowej wersji systemu QCAD. Link do szkolenia znajdziesz w opisie tego filmu.